Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w wideoportalu W L C dwadzieścia cztery T V w programie Studio Karolina. A dzisiaj moim gościem dyrektor zespołu szkół numer osiem we Włocławku na Zawiślu, jakbyście drodzy Państwo nie wiedzieli, pan Jacek Kazanecki. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, powiem szczerze, że oddźwięk tego, co opublikowałam na stronie W L C dwadzieścia cztery T V dotyczący nagrody, e, skierowanej do zespołu szkół, no do pana, e, e, nagrody, e, z, e, przekazanej przez Fundację imienia profesora Bronisława Geremka dotyczącej równego traktowania. No, e, powiem szczerze, bardzo duży odzew pozytywny, bardzo dużo, e, lajków, jeżeli to tak można powiedzieć, co w dzisiejszych czasach no, e, wywołuje taki oddźwięk, że warto było, bo czytelnicy lubią to. No właśnie.
Jestem zaskoczony tym odzewem, bo jestem pewny, że no, gro placówek, jeżeli nawet nie wszystkie, mają w swoich działaniach ujęte, właśnie, ujętą tą temat-, tę tematykę, czyli trudnego traktowania, wykluczenia, przemocy, antydyskryminacji.
Mhm. Mhm. Równego traktowania?
A tutaj ten projekt, no rzeczywiście tym się zajmował, bo to jest sensu stricte działania antydyskryminacyjne.
Mhm. Mhm. A, ale, ale, ale to był, dotyczyło nie, konkretnie kogoś, czy...
Bez... I, i tak, i nie. Bo oczywiście na przykład mogło być tak, że ktoś zgłosił się do tego projektu, żeby chciał się zakwalifikować, bo na przykład u niego w placówce, czy nie wiem, gdzieś w rodzinie, w społeczności dochodzi do jakichś działań antydyskryminacyjnych i dlatego to miał taką po prostu motywację.
Mhm. Mhm. Mhm.
U nas w szkole absolutnie nie ma jakichś jaskrawych przypadków takich sytuacji, gdzie, nie wiem, dzieci czy dorośli zachowują się w sposób dyskryminujący albo wykluczający kogoś.
Mhm.
Oczywiście bym skłamał, gdybym powiedział, że Zawiśle jest taką białą plamą, gdzie nic się nie dzieje.
Mhm.
Tam, gdzie są dzieci i dorośli, zawsze coś się dzieje. Ale motywacja była moja przede wszystkim indywidualna, bo uważałem i cały czas uważam, że, te, że trzeba mówić o tym, o, o różnorodności, o dyskryminacji, o wykluczeniu, bez względu na kryteria, czy to będzie rasa, czy pochodzenie, czy styl życia, czy nieheteronormatywność.
Mhm. Mhm.
Bez znaczenia, co przyjmiemy za kryterium, trzeba o tym mówić.
No właśnie, wydaje mi się, że szkoła jest właściwym miejscem do tego, żeby uczyć dzieci tej antydyskryminacji, znaczy uczyć dzieci właśnie niedyskryminowania innych, dobrze powiedziałam, antydyskryminacji.
Tak.
Ja pamiętam takie zdjęcie na Facebooku, kiedyś się pokazało, to akurat zdjęcie dotyczące no, różnych ras, że dzieci, e, nie są rasistami, tak? Tego rasizmu, e, Te małe dzieci, trochę później starsze, uczą dorośli, tak? I, no i myślę, właśnie myślę, że w tym kontekście szkoła jest właściwym miejscem, najwłaściwszym chyba.
Zdecydowanie. Przyznam pani, że gdy zgłaszałem się do tego projektu, musiałem no, wy-, taką formatkę wypisać, y, i umotywować też, dlaczego y, jestem zainteresowany udziałem.
Mhm.
Znaczy ja oczywiście indywidualnie jako koordynator, ale potem w porozumieniu i w działaniu z nauczycielami i z dziećmi musieliśmy dalej przeprowadzić te działania. To przyznam, że wyszedłem od, y, tematu stereotypów. I tutaj chciałem nawiązać do tego, o czym pani teraz zaczęła mówić, że te stereotypy dzieci powielają na bazie słów dorosłych, słów i czynów.
Mhm.
Bo tak na dobrą sprawę stereotyp siedzi w głowach.
Mhm.
To są jakieś utarte schematy myślenia i, i my je powielamy z pokolenia na pokolenie. Typu, nie wiem, Polak to złodziej albo pijak, nie?
Mhm.
Co, stereotyp sam w sobie generalizuje pewne zachowania, co oczywiście jest kłamstwem.
Tak, wkła- wkłada nas do szufladki konkretnej, tak?
Tak, tak.
To, to tak jak kobiety mają siedzieć w domach i zajmować się domami, a mężczyźni pracować, tak?
O właśnie. W kuchni, tak, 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 tak.
Miałam akurat przyjemność rozmawiać na ten temat ostatnio ze swoją przyjaciółką, no i pięknie trafiłam w temat. E, pan stwierdził, że chce wziąć udział w tym projekcie. Czy jeszcze jakaś szkoła w Włocławku wzięła? Orientuje się pan?
Nie, z naszego województwa, bo oczywiście poznałem wszystkich uczestników, będąc tam na szkoleniach weekendowych, również mieliśmy przez x miesięcy spotkania online, też to były warsztatowe części i szkoleniowe, wykłady również.
Mhm. Mhm.
Także z naszego województwa były dwie szkoły, nasza tutaj z Włocławka ósemka i też z Torunia, ale proszę wybaczyć, nie pamiętam jaki to był numer, tak, tak.
Rozumiem. Nie, najbardziej mnie interesowało, czy któraś z szkół z włocławskich, bo tak mi się wydaje, że co do zasady to chyba wszyscy dyrektorzy, czy jako koordynatorzy powinni brać udział.
Wie pani co, nie chciałbym w ten sposób tego tak ujmować, dlatego że jestem pewny, że wszystkie szkoły realizują tę tematykę.
Mhm.
Tylko wie pani, zakładam, że takich projek-, może nie takich, ale są różne projekty, konkursy, różne działania, w których te szkoły mogą uczestniczyć albo uczestniczą.
Mhm. Mhm.
No po prostu ja wyłowiłem akurat tę edycję Szkoły Równego Traktowania i przyznam pani, że mi też zależało na tym, żeby spotkać się z taką naprawdę profesjonalną kadrą, a wiedziałem, że ta fundacja, której nie znałem wcześniej, no może medialnie, bo, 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 bo to jest duża organizacja, taka mm, pozarządowa, wiedziałem, że tam ten profesjonalizm będzie na najwyższym poziomie i chciałem poznać tych ludzi i też no, czegoś tak kompetentnie się nauczyć zwyczajnie.
Mhm. No właśnie, to czego pan się nauczył na tych warsztatach i na tych spotkaniach?
Wie pani co, to bym skłamał i to byłby banał, gdybym powiedział, że uwrażliwienia na treści i tak dalej, to tak można pisać w sprawozdaniach, bo akurat tego nie musiałem już przechodzić, bo na to jestem bardzo wyczulony, ale wie pani co, takich może takiej wiedzy, takiej surowej, tego mi brakowało.
Mhm.
spojrzenia na pewne tematy właśnie okiem profesjonalistów. Na przykład takie trzy etapy: stereotyp,
Mhm.
uprzedzenie i dyskryminacja na końcu. Ja przyznam pani, że to jest może też takie będzie śmieszne, ale na przykład bardzo utkwiło mi taki rys- rysunek właśnie przedstawiający te trzy pojęcia. To znaczy stereotyp mamy w głowie, uprzedzenie mamy w sercu, a dyskryminację już mamy w dłoniach.
Mhm.
To pokazuje, jak eskaluje właśnie od tego stereotypu, na przykład co usłyszymy w domu albo, nie wiem, u cioci na imieninach, prawda, któryś z wujków zacznie opowiadać różne treści dziwne, młodziak to powtarza potem w szkole albo z kolegami, z koleżankami.
Mhm. Mhm. Mhm.
Potem nagle dochodzi do, do tego emocja, czyli serce zaczyna pracować.
Mhm.
Mówię to oczywiście w dużym uproszczeniu. Na końcu dochodzi przemoc fizyczna, mówimy o dyskryminacji.
Mhm. Mhm.
I w końcu i te zależności chciałem poznać, jak one się rodzą, a miałem też zajęcia z panem Jackiem Purskim, przepraszam, nie wymienię już, gdzie on, w jakiej instytucji działa, ale to jest specjalista właśnie w tej tematyce, on się zajmuje tym profesjonalnie i zawodowo. Także to mi bardzo, bardzo dużo dało.
Mhm. E, Pan dostał wiedzę na tych warsztatach i później tą wiedzę pan musiał przekazać, rozumiem, tak?
Tak, tak, tak. Tu
Jak to, jak to wyglądało u was?
oczywiście, no jak wróciłem już po pierwszych zajęciach tych wyjazdowych i byłem po x iluś tam spotkaniach online, musiałem powołać zespół. Przyznam pani, że tutaj nie obawiałem się, bo wiedziałem, że kadra, która w naszej szkole pracuje, to są naprawdę dziewczyny czy koledzy moi, koleżanki, koledzy, bo jesteśmy przecież na ty po tylu latach, są naprawdę specjalistami i nie boję się żadnej pracy z nimi wykonać.
Mhm. Mhm.
Także też nie bałem się podjąć tych działań.
Mhm.
Kwestia tylko, wie pani, była, polegała na tym, bo ja oczywiście miał, byłem napompowany, tak powiem w dużym cudzysłowie, tak, wiedzą i pomysłami, co dalej z tym zrobić, ale wiedziałem, że no, terminy nas gonią, życie szkoły też się toczy.
Mhm. Wiedzą. Mhm.
I żeby nie zaburzyć tego toku, no i też nie obłożyć nauczycieli czy nauczycielek zbytnioma, zbytnio wieloma zadaniami, no musiałem też do tego racjonalnie podejść.
Mhm.
I przede wszystkim na początku była burza mózgów w takim mniejszym gronie osób chętnych, ale też mających potrzebę działać w, w tym temacie.
Mhm.
Z czym się zmierzymy i co zrobimy z tymi dzieciakami. Na pewno zależało nam na tym i tak zrobiliśmy, że oby objąć wszystkie dzieci, to znaczy od klasy pierwszej do klasy ósmej.
Mhm.
I podzieliliśmy je na trzy grupy, jeden, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, bo chcieliśmy troszeczkę zróżnicować treści. To jest oczywiste, bo to jest różny wiek.
Wiadomo, bo dzieci w pewnym etapie życia już trochę inaczej myślą.
Tak, tak, troszeczkę inaczej trzeba o tym mówić.
Mhm.
No i pani wie, i też zależało nam na tym, żeby na końcu tych działań, żeby powstały pewne wytwory dzieciaków na bazie tego, co usłyszą. Czyli na przykład, nie wiem, prace plastyczne, Przepraszam, starsze dzieci na przykład porobiły fajne filmiki właśnie w tej tematyce.
Mhm. Mhm.
Powstały kodeksy równego, klasowe kodeksy równego traktowania.
Mhm. Super.
Także to, to, to zostało. To jest ta wartość do...
Czyli taką burzę mózgów zrobiliście dzieciom.
Zdecydowanie tak. I zostały objęte wszystkie.
Mhm, okej.
Mhm.
E, pan mi powie, jak, jakie korzyści ma szkoła z takich udziałów w takich projektach?
Powiem pani tak, bo oczywiście finansowych nie mogło być żadnych.
Mhm.
To się...
Znaczy ja tu bardziej myślę nie właśnie o kwestiach finansowych, tylko bardziej o kwestiach takich mentalnych, merytorycznych może.
Powiem pani tak, bo my tu prochu przecież nie wymyślaliśmy. W, w tym corocznym programie profilaktyczno-wychowawczym, który każda placówka musi, podstawowa szkoła czy średnia, mm, mieć taki dokument, są przecież takie działania, tylko może nie tak na taką dużą skalę, bo przecież tych działań w różnych aspektach jest wiele.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm, ale wie pani co, na przykład taką, taką wprost wartością, no oczywiście, wie pani co, no to jest ta, ta strona me-, mentalna, czyli świadomość dzieciaków, y, że na przykład w naszej szkole, ale to nie tylko chodzi o naszą szkołę, przecież o, te, te dzieci, dorośli gdzieś tam potem żyją, z kimś się spotykają, żeby budować taką przyjazną atmosferę i przyjazne środowisko względem mm, y, y, różnorodności na przykład.
Mhm. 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 Czyli tego, co jest inne od nas.
Przecież tak, bo przecież wiadomo, że każdy z nas jest inny, ale to nie znaczy, że jest gorszy.
Mhm. Mhm.
Bez znaczenia na to, skąd pochodzi, jak żyje, jakich ma rodziców i tak dalej, czy na status maturialny. Także na tym mi zależało. I tutaj dopowiem od razu też, jeżeli mogę, przyznam pani, jak spisałem sprawozdanie potem już do, do, do fundacji na końcu, zamykając ten projekt, znaczy te działania w, tych, w tym projekcie, stwierdziłem i, i to ja wiedziałem, ale też nauczycielki, które przeprowadzały te zajęcia, że naprawdę, proszę mi uwierzyć, jeżeli chodzi o, o dzieciaki młodsze, w młodszych klasach, nie ma problemu dyskryminujących.
Mhm.
Dla nich jest bez znaczenia, czy ktoś przyjdzie czarny, zielony, fioletowy i, i tak dalej.
Mhm.
Troszeczkę inaczej jest może w starszej grupie, już ta świadomość dzieciaków jest inna, mają inne doświadczenia i czasami tymi stereotypami już potrafią się posługiwać. I właśnie tutaj dodam wartość dodana ewidentnie, bo udało mi się potem na zakończenie no, do, dogadać się z fundacją, że przeprowadzili warsztaty dla dzieciaków z kompetencji medialnych.
Mhm.
Bo okazało się, pani to doskonale też wyszło, że właśnie dzieciaki, wiadomo, dzisiaj poruszają w tej się w przestrzeni medialnej, prawda?
Mhm.
Telefon, komputer i tak dalej, i tak dalej. Nie potrafią filtrować. No my dorośli też nie potrafimy tego często robić.
No tak, tak, oczywiście, no.
Tak. I pani, i nagle przy tych warsztatach otworzyły się im oczy, ale nam też dorosłym, jak potrafimy być mm, ym, oszukiwani, tak wprost powiem, w tej przestrzeni medialnej, jak potrafimy być, jak jesteśmy manipulowani, czyli właśnie poznały dzieciaki proces tworzenia fake newsów, jak je mm, rozpatrywać, jak na nie jak, jak je mm, y, Mm, brakuje mi słowa.
Mhm.
Jak, jak poznać, że to jest fake news, a nie, a nie rzeczywistość?
Mhm. Mhm.
I, i, i te warsztaty właśnie dla dwudniowe, zresztą dla klas najstarszych, siódma, ósma klasa, były doskonałą, doskonałą tutaj sprawą dla dzieciaków i dla nas, dla dorosłych.
Mhm. Ja myślę, że to jest bardzo fajne to, co pan teraz powiedział, bo powiem szczerze, my starsi nie nie potrafimy rozpoznawać fake newsów, tak?
Mhm.
Ja często widzę, jak ludzie powielają na, w social mediach, na Facebooku, na Instagramie rzeczy, które nie są prawdą. Fakt, że one są tak tworzone, żeby było ciężko zweryfikować, czy to jest prawda, czy fałsz.
Tak, tak.
A tym bardziej, co mają zrobić dzieci, które są w siódmej, w ósmej klasie, czy nawet w szkołach średnich? Powiem szczerze, ten świat jest tak skonstruowany, że treści, które są nam przekazywane, już są z samego początku zakłamane, nie przedstawiające do końca prawdy, chociaż może nadawca wcale takiego zamiaru nie mieć.
A często, panie redaktor, jest tak, że to jest z założenia, tak ma być i naprawdę za tym stoją specjaliści, nie?
Oczywiście, to tak, to, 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 to tak, to ja wiem, to właśnie w tych momentach jest ciężko nam poznać się, czy są fake newsy.
Tak.
Natomiast tutaj chcę, chcę nawiązać do sytuacji, gdzie młodzież ogląda w social mediach piękne zdjęcia kobiet, które tak naprawdę same mają problemy ze sobą i dokonują ich photoshopowania, więc powiedzmy sobie...
A bo to są sztuczne awatary. Właśnie, wie pani co, dzieciaki poznały na tych warsztatach. Zresztą ja też, tylko że ja miałem te warsztaty adresowane do dorosłej, do dorosłej części, czyli te do koordynatorów.
Mhm. Mhm.
Też pokazano nam sztuczne konta. I, i te zdjęcia, te filmiki, się okazało, że to nie byli prawdziwi, żywi ludzie.
Mhm.
To były, to były stworzone awatary ludzkich postaci.
Wiem, bo to jest w, w, od, od ostatniego roku tych kont bardzo dużo wypłynęło i bardzo dużo no, no się pokazało. Z różnymi...
A co ciekawe, obserwujących są dziesiątki, setki tysięcy ludzi.
Wiem, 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 bo ja, ja widzę, które konta są fejkowe, które nie.
Tak, tak.
I powiem szczerze, drodzy Państwo, tutaj jak z panem dyrektorem tak rozmawiałam, to też kolejny, kolejne zdjęcie czy rysunek mi się przypomniał na, na Facebooku, który mi się tam kiedyś pojawił. I powiem szczerze, że takie projekty organizowane przez Zespół Szkół numer osiem to jest, to powinna chyba być codzienność w szkołach.
Zdecydowanie tak.
Nie, nie tak, że samemu się zapiszemy, znaczy bardzo dobrze, że się Państwo zapisaliście, jestem jak najbardziej za, tylko to powinno już w programie być na co dzień. Wracając do tego rysunku, dziecko małe, mama czy tam ojciec, język matki przechodzi i wychodzi językiem dziecka. I to, co rodzice powiedzą, to dzieci chłoną. I pamiętajmy, nie rodzimy się rasistami, nie rodzimy się z negatywnymi emocjami. Te negatywne emocje tworzą się później, niestety. Dlatego szkoła jest jak najbardziej właściwym miejscem na to, żeby uczyć dzieci, żeby nikogo nie dyskryminowały, żeby nie traktowały źle tego kogoś, kto trochę inaczej wygląda, trochę inaczej myśli bądź mówi. I bardzo się cieszę, że są tacy ludzie jak pan dyrektor Jacek Kazanecki, którzy właśnie działają w tym kierunku, żeby takich sytuacji w szkołach nie było. No właśnie, pan dyrektor Jacek Kazanecki, Zespół Szkół numer osiem we Włocławku na Zawiślu, moim gościem w programie Studio Karolina. Bardzo serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.